Telewizja regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Cudnie, fajnie było, bardzo, bardzo miło. Ludzie śpiewali, tańczyli, <laughs> klaskali, więc było tak jak trzeba. No.
Zawsze tak jest?
No, w 99% tak.
Zdobyć świata szczyt. Zapamiętać sny. Ten jeden. Ten jeden.
Tak.
Ja pytam o to, bo czekali na ten koncert fani w Więcborku 3 lata. Pewnie kojarzysz temat, bo umowa była przesuwana, terminy były przesuwane, wszystko przez tą pandemię.
No wiem, no, my też czekaliśmy, także to nie tylko publiczność czekała na ten koncert, ale my też.
Może masz oczy, w których nie gościł dotąd strach. Może masz w sobie niechęć do wojny i brudnych spraw. Może masz litość, a może uczuć już w tobie brak. Może masz wszystko, lecz nie masz tego, co mam ja. Nie ma nikt takiej nadziei jak ja. Nie ma nikt takiej wiary w ludzi, cały ten świat. Nie ma nikt tylu zmarnowanych lat. Nie ma nikt, powtórz to wszystko, mieć by chciał.